Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny zdrapmas na moim kanale. A dzisiaj już mamy 21. Nie mogę się nadziwić, jak ten czas szybko zleciał, naprawdę, nie mogę się nadziwić. I pamiętam, jak zaczynałam pierwszego zdrapmasa, byłam prosto po chorobie, a teraz już mamy 21 zdrapmas. O jest, dobra. Dzisiaj znowu mogę być zamulona, bo mi się lekko chce spać. Jak ja to nagrywam, to jest, słuchajcie, 22:30, <laughs> także filmy, jak wy widzicie, to pewnie jest trochę późno, bo jest pewnie 18, 19, ale wydaje mi się, że tak teraz te końcowe filmy będę wrzucała, bo teraz mamy jedynki, więc uwierzcie mi, że montować mi się za bardzo nie chce przed spaniem, tylko wiecie, sobie potnę i potem wrócę z pracy, to dokończam i montuję i renderuję i tak dalej, także, ale wydaje mi się, że taka o 19 to wydaje mi się, że spoko, bo każdy wtedy już sobie wrócił, ma już w sumie, albo ktoś wrócił ze szkoły, zrobił już lekcję, masz taki luz, albo ci, którzy mnie oglądają, na przykład pracują, no to już wrócą z pracy, że wydaje mi się, że to o tej godzinie będziemy filmy wrzucać zdrapmasy, a co do innych filmów to jeszcze będę myślała, ale tutaj zapraszamy na odcinek 21 i dzisiaj mamy, słuchajcie, premierę nowej zdrapki Zielona Kasa. Mam dzisiaj 4 zdrapki, czyli łączny koszt 20 zł, no i świąteczne odliczanie. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do dalszej części filmu i poprosimy o intro. I standardowo zaczniemy sobie od Sinsaya. Już są tak lekkie te kalendarze, słuchajcie, dzisiaj mi wszystkie spadły. One są na mojej toaletce i potem ja takie przekładam na komodę mojej Basi, tak wiecie, <laughs> przekładam. Tam jest moja toaletka, gdzie widzicie te lampki, o tutaj z boku. Tu jest moja toaletka, a tu jest komoda Basi, tak wiecie, przekładam z komody na <laughs> toaletkę i mi dzisiaj spadły wszystkie. Tu mam 21, więc mogły się trochę, wiecie, poprzemieszczać w okienkach rzeczy, ale otwieramy i tutaj mamy chyba jakiś naszyjnik. Zobaczmy. O, pięknie, do kompletu mamy. Już Wam pokażę, tylko odstawię kalendarz. Mamy tutaj naszyjnik z taką gwiazdeczką. My już takie gwiazdki mieliśmy na jakiejś bransoletce i mieliśmy też takie gwiazdki, kolczyki. Także mamy komplet. Mamy naszyjnik, mamy bransoletki i mamy kolczyki. Świetnie. Bardzo mi się właśnie podoba w tej biżuterii to, że to są takie właśnie komplety. Można sobie fajnie skompletować biżuterię, żeby mieć taką same kolczyki, bransoletkę i naszyjnik. I teraz przechodzimy do Linda. 21 w Lindzie jest tutaj. Mamy go tu.
O! I tutaj mamy cukiereczka, takiego złotego, on już był i to jest po prostu mleczny. Teraz przechodzimy do kinderka. O dziwo dzisiaj nie jest otwarty i 21 mamy tutaj na środku, przy tej wiewiórce na łyżwach. Dajcie znać, czy jeździcie na łyżwach, czy umiecie. I tutaj mamy takie dwie figurki płaskie, czyli takie jak kinder czekoladki. Już Wam je pokażę. Będą na jutro. Oho, przyszła córka pod moje drzwi i już płacze, że chce tu wejść. I tutaj mam, zobaczcie, takie dwie figurki płaskie, jak one są jak kinder czekoladki, z bałwanek i misio mają prezenty. I teraz przechodzimy do balei. Ciekawa jestem, co dzisiaj jest w balei. Tutaj mamy 21. O, już jest coraz mniej tych okienek i coraz łatwiej się szuka. Dobra, wyjmę to, co mam tutaj. I najpierw zróbmy oczywiście nasz napis. Tutaj macie oczywiście tłumaczenie tego napisu, jak zawsze. Mamy tu, zobaczcie, taką buteleczkę. Schaumbad? Nie wiem, co to jest, szampon? Czy coś do kąpieli? No tutaj ma oczywiście tłumaczenie, na pewno z jakimś z lawendą. Pisze nawet lawendel. No i już patrzę, jak to pachnie. Tu jest lawenda z czymś na bank. Ładnie pachnie. Nie pachnie bardzo lawendowo. Pachnie tak fajnie kwiatowo, powiem wam. No nie wiem, ale zobaczymy później. Ja sobie oczywiście potem przetłumaczę. Wydaje mi się, że to może jakiś być szampon albo coś do kąpieli po prostu. I to ma 50 ml. Także w sam raz idealne na wyjazd. No i przechodzimy do 21 w kalendarzu od mojego chłopaka. Dzisiaj mamy tak zapakowane, zobaczcie, torebka. I tutaj też mamy torebkę, więc musimy wziąć tą torebkę, żeby się dowiedzieć, co tam jest w środku. I dzisiaj mamy o, dwie rzeczy. Już patrzymy. Pierwsza to oczywiście jest coś słodkiego dla pożeracza słodyczy Kinder Bueno. Ukochany mój baton. To będzie na później, dzisiaj jest za późno na jedzenie słodyczy. I druga rzecz to, słuchajcie, jest o mój suchy szampon z Batiste. Ten do ciemnych włosów dla brunetek. No, powiem Wam, że on jest super, bo właśnie nie zostawia białych śladów. Jest ciemny, więc no idealny jest do moich włosów. Kocham go nad życie. Ostatnio był w promocji w Rossmannie za dyszkę, więc kupiłam sobie go 3 sztuki i teraz mam czwarty w zapasie, także polecam. Jak szuka ktoś fajnego, suchego szamponu, to Wam go polecam serdecznie. W sumie on jest w każdym moim projekcie Denko, także, bo używam go namiętnie. Także on może być w każdym moim projekcie Denko. Jak zobaczycie sobie projekt Denko, to w każdym on jest.
Teraz w tym, co nagrałam wcześniej przed grudniem jeszcze, co zobaczycie po zdrapmasach, ten projekt Denko, to będzie chyba tam też będzie ten suchy szampon. No, zdrapmasy będą 24, ostatni raz nagram. Wy dostaniecie je najprawdopodobniej 27 grudnia, chyba że w pierwszy albo drugi dzień świąt będę miała siłę zmontować, no to dostaniecie w święta, a jak nie, to 27 grudnia, to będzie poniedziałek i potem w środę, bo zawsze we wtorki u mnie są filmy, ale powiedzmy, że w środę, czyli 29 grudnia będzie filmik właśnie z projektem Denko, a w Sylwestra, czyli 31 grudnia nagram dla Was sylwestrowy odcinek ze zdrapkami i tak będzie się prezentować na następny tydzień rozkład jazdy moich filmów. A teraz przechodzimy, słuchajcie, już do zdrapywania naszych zdrapek i zobaczymy, czy dzisiaj coś wygramy, czy też nie. Także zmieniamy kadry. No i tutaj mamy, słuchajcie, zdrapeczki, świąteczne odliczanie i zieloną kasę. Zielona kasa to jest, słuchajcie, premierka, ale to zaraz do nich wrócimy. Na razie odłóżmy ją na bok i weźmiemy się za świąteczne odliczanie. Bierzemy teraz numerek 21 i patrzymy, szukamy prezentu i zobaczymy, czy dzisiaj może nam się uda. Coś czuję, że ta zdrapka jest po prostu pusta i tutaj nie będzie żadnego prezentu. I mamy dzwonek za tysiaka. No jakby był prezent za tysiaka, to taki fajny dodatek na nowy rok. Także niestety świąteczne liczenie mamy puste. I teraz sobie przejdziemy do naszej premierki. Na dzisiejszy odcinek przygotowałam 4 zdrapki. Miały być jak zawsze 2, czyli 10 zł, ale mówię, dobra, jest premiera, to zaszalejmy i kupmy 4 takie zdrapki, więc mam za 20 zł wkład 20 zł. No i co tutaj jest? Mamy tak, zdrapeczka zielona kasa, bardzo ładnie wygląda, zobaczcie, tak zielono, daje <laughs> nadzieję, uspokaja, fajna, nie mamy żadnego brokatu, jest taka zwykła, więc zobaczymy, jaką warstwę ścieralną będzie miała, być może fajną. I co my tutaj możemy wygrać? 200 tysięcy złotych, to jest wygrana główna i tutaj musimy, zobaczcie, znaleźć oczywiście wygrywające liczby w naszych liczbach, ewentualnie taki worek i wtedy wygrywamy do niego, przypisamy do niego kwotę. Niestety nic nam nie mnoży ta zdrapeczka, czy nic nam nie mnoży ten worek w tej zdrapce, no szkoda. I tak prezentuje się tabelka ze stopniami wygranymi. Mamy 10 stopni wygranych, najmniejsze to jest 5, potem 10, 15, 25, 50, 100, 200, 500, 5000 i 200 tysięcy, czyli główna wygrana. No, także mamy tutaj 4 zdrapki z numerkiem 12, 42, 45 i 50. Sama losowałam, także zobaczymy, jaką będę miała rękę. I zaczniemy od numerka 12, czyli numerka Newly ze Szczecina. Pozdrawiam serdecznie. I szukamy wygrywającej liczby, ewentualnie worka. Zobaczymy, czy mam dobrą rękę. A wygrywające liczby to, no fajnie się drapie, 32, tak dosyć, dosyć lekko.
Trójeczka, czternastka i 36. I takich liczb szukamy. No i patrzymy. Mamy 12, <laughs> czyli numer zdrapki. 16, 1, 4, czyli obok. 17, 30, 34 za wysoko trochę, 21, nic nie mamy na dwójeczkę, 31 obok, 23, 33 kolejny obok, dziewiątka, trzynastka kolejny obok i dwie ostatnie szanse, 24 i 18. No niestety ta zdrapeczka jest przegrana. No świetnie, zaczynamy, powiem Wam, świetnie. M, P, E. Także mamy pierwszego pustaka. Oby ostatni. Teraz zdrapka z numerem 42 i drapiemy. Wygrywające liczby. 12. Znowu ta dwunastka. 29. Widzicie, jak mnie prześladuje ta dziewiętnastka. Jedynka i 33. Ja nie mam, słuchajcie, takiej ulubionej liczby swojej. Dwójka. 35. 28. Oczywiście zaczęliśmy obokiem, bo jakby inaczej. Czy kolejny będzie zdraping pusty? Kolejny obok. O! Jest! Mamy 33. Jest! Nie będzie tak pusto. 27. 36. Oczywiście wygrane sumują się, także jeszcze szukamy. Czwóreczka. 26. Trójka. 14. Czternastka była w tamtej zdrapce. 34 obok. 30 obok. 24 i siódemka. Więc zobaczymy, co nam się trafiła pod 33. A mamy 5 zł. Ok. Ważne, że coś, chociaż nam się zdrapka jedna zwróciła. I tutaj mamy L, L, L. Czyli mamy 5 zł, to są L-ki. Fajnie, czyli zdrapka z numerem 42 jest nasza wygrana. Teraz zdrapka z numerem 45. Powiem Wam, że niewygodnie mi się drapie, bo mnie tutaj boli ten kciuk, bo dzisiaj nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale trochę mi się oderwał jakby Troszkę mięska od płytki, od paznokcia i tu mnie tak boli, no nie zobaczycie tego tak, wiecie, no nie chcę wam też pokazywać, ale no mówię wam, ten opuszek trochę mi się oderwał od płytki paznokcia i mnie tak boli paznokieć, a w ogóle jak tam się to dostanie, to mnie tak szczypie, znaczy boli mnie w ogóle palec, a jak się tam dostanie, to tak mnie szczypie, że o Boże, aż mi teraz ciężko drapać i widzicie, że tak trzymam ja tego kciuka, bo naprawdę no boli mnie. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, słuchajcie. 19, jakoś o torebkę zahaczyłam, jak byłam w sklepie i no, iż mi się kółko zrobiło. 21, 4 i 9. A jeszcze najgorsze jest to, że jest to prawa ręka, więc tą, która no wszystko robię tak naprawdę, a w pracy mi jest potrzebna właśnie prawa ręka do pisania. Do podpisu. O. 18 obok. O, zobaczcie. 500 zł, no fajnie by było tyle wygrać, nie? Trójeczka, kolejny obok. 20 obok. Jezu, nie, ja sobie nie kupuję zdrapek, same oboki. 33, 30, 34, 22 kolejny obok. 32, 17, 12, kolejny, zobaczcie, jak ta dwunastka tu krąży. Dwójka, siódemka, 23, 36 i czternastka. I kolejna zdrapka pusta. Także no nie fajnie. Tu będą te kontrolne? Chyba tak. Mamy E, P, B. I kolejna zdrapka pusta. Czyli co? Dwie wygrane, dwie przegrane? <laughs> Fajnie by było. Dobra, no numerek 50. I szukamy. 30, 14, 35 i 28. Takie liczby szukamy. No i patrzymy. 34 obok. Dziewiątka. Mieliśmy w tamtej zdrapce. 32. No proszę, lotto, dajcie mi jeszcze 5 zł chociaż. Czwórka, już myślałam, że wygrałam. 27 obok. 13 kolejny obok. 26. 36 kolejny obok.
Nie, nie mogę po prostu. To jest las po prostu oboków. To jest zdrapka z obokami. 16, 18, dwójka, szóstka i 19. M, S, P. Brak mi słów na tą zdrapkę. Brak mi słów. Przejdźmy do podsumowania lepiej. Więc na wydane 20 zł dzisiaj mamy jedną wygraną za piątaka z numerem 40, zdrapkę z numerem 42. Las oboków. Obok na oboku po prostu. Ja nie wiem, obok na oboku i tyle. Także no, coś tam premiera udana, coś tam mamy wygranego, ważne, chociaż 5 zł. Gdyby pewnie chłop wybierał, to by były lepsze te zdrapki. Także jutro będę nagrywała odcinek, gdzie wybierę mój chłopak zdrapki, także może coś wygramy więcej niż 5 zł. Także no, chociaż jedna zdrapka nam się zwróciła. Jesteśmy minus 15 zł do tyłu. No świetnie, nie? Fantastycznie. Także dobra, no to w takim razie słuchajcie, no co? Dawajcie łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie. A my się widzimy już w kolejnym Zdrapmasie. Do jutra, bajo!